Cudowny komentarz od pani Kasi. Ja podczas odchudzania straciłam dużo włosów. Ten kolagen na zmianę z pomarańczowym biorę już kilka miesięcy i mam dużo nowych włosów, mnóstwo nowych włosów. I teraz tak, po pierwsze wielkie gratulacje z powodu tego, że udało się Pani schudnąć, bo to jest naprawdę ciężka praca i ja sama staram się schudnąć i idzie mi to powoli, ale cały czas do przodu i wiem, jak dużo wysiłku to musi kosztować, ale faktycznie przebywanie w długotrwałym deficycie kalorycznym jest dla naszego organizmu rodzajem stresu. I w momencie, kiedy my jesteśmy w tym stresie, który jeszcze związany jest właśnie z niedoborami kalorycznymi w ciągu dnia, to nasze włosy, skóra, paznokcie mogą odczuć to w pierwszej kolejności, dlatego że w momencie, kiedy my dostarczamy mniej składników odżywczych dla naszego organizmu, to pierwsze, co nasz organizm tak jakby ucina, to jest właśnie inwestowanie we włosy, dlatego że włosy nie są niezbędne po prostu do przetrwania, tak najprościej mówiąc. I jeśli organizm ma przekazać witaminy i minerały w jakieś miejsce, to w pierwszej kolejności zajmuje się tymi potrzebami, które są jakby dla przetrwania najważniejsze. No i mimo, że my jako kobiety uważamy, że włosy są do przetrwania potrzebne i niezbędne, to nasz organizm może mieć na ten temat inne zdanie i dlatego po długotrwałym odchudzaniu bardzo często te włosy cierpią. I wtedy nie jest to związane z jakimiś zaburzeniami, czyli nie szukamy tej przyczyny tak konkretnie, nie wiem, w jakichś hormonach, tylko zazwyczaj jest to właśnie związane z tym długotrwałym deficytem kalorycznym. I wtedy dosypanie tak jakby na górkę i witamin, i minerałów, i białek kolagenowych, które też są budulcami naszych włosów, szczególnie selen, siarka, krzem, czyli wszystkie te rzeczy, które budulcami naszych włosów są i paznokci między innymi, tutaj są dobrym rozwiązaniem. I dlatego fajną opcją jest właśnie takie rotowanie tych butelek kolagenu, bo kolagen różowy to jest duża dawka kolagenu, 10 000 jednostek w 25 ml, plus właśnie kwas hialuronowy, biotyna, a jeśli chodzi o kolagen pomarańczowy, to mamy tutaj najczęściej występujące substancje, które są w niedoborze u osób, u których te włosy są słabsze. I mamy tutaj, oprócz tego, że mamy również biotynę, MSM, czyli siarkę organiczną, mamy kwas hialuronowy, koenzym Q10, ale przede wszystkim selen, cynk i miedź, które często zdarzają się w niedoborze właśnie u osób, które długo przebywały na dietach odchudzających. Dlatego warto jest pamiętać o tym, że jeśli my bierzemy się za odchudzanie i w tym deficycie kalorycznym będziemy przez długi czas, to warto jest później po prostu zadbać o taką odbudowę, warto jest zrobić badania krwi i zobaczyć, co najbardziej ucierpiało, których rzeczy nam w tej chwili brakuje, bo na pewno jeśli ten proces odchudzania będzie długi i deficyt kaloryczny, nie daj Boże, będzie dość wysoki, czyli jakby nie będzie to powolne odchudzanie, tylko takie bardziej drastyczne, to tym bardziej musimy się zaopiekować tym, że tych witamin po prostu może dla naszego organizmu brakować. Jeśli chcecie spróbować czy kolagen pomarańczowy, czy kolagen różowy, to zapraszam Was serdecznie na www.detektywzdrowko.pl. Od 200 zł w tej chwili mamy darmową wysyłkę, a ja jak zawsze jestem dla Was w sekcji komentarzy.